Cześć moi drodzy, po ośmiu miesiącach przyszedł czas na krótką, aczkolwiek myślę, że rzetelną recenzję tego produktu, czyli Drako, hamaka Lesovika. Ten, który ja testuję, używam, ma długość trzy trzydzieści. Nie będzie to recenzja porównawcza do innych produktów. Chcę się tylko i wyłącznie skupić na tym produkcie i powiedzieć Wam, co w nim mi najbardziej pasuje, a przy okazji też przeszkadza. Oczywiście bierzcie pod uwagę to, że jest to tylko i wyłącznie moja opinia subiektywna, aczkolwiek myślę, że prawdziwa. Zacznijmy od tego, że hamak jest na zawiesiach Dyneema, więc tak jak widać na linkach U P S Link, które pozwalają na płynną regulację przy każdym rozstawie drzew. Tutaj mamy sześć metrów między drzewami i ta odległość pozwoliła na to, żeby ten hamak powiesić. Jeżeli chodzi o wykończenie, wykończenie tego hamaka jest bardzo dobrej jakości. Hamak jest powieszony tak jak zaleca producent, czyli z odciągami bocznymi z jednej i z drugiej strony. Czy one coś dają? No myślę, że jakieś założenie producenta było w tym kierunku, żeby, żeby te odciągi założyć. Mnie osobiście one w jakimś tam stopniu przeszkadzają. Przy wchodzeniu, wychodzeniu, przy kładzeniu się do hamaka zawsze zaczepiam nogą o te linki. Często, gęsto ich nie używam, aczkolwiek producent zaleca, że ten hamak powinien być zawieszony właśnie w ten sposób. Czy jest wygodny, czy da się w nim wyspać? Tak, da się w nim wyspać. Czy jest wygodny? No jest w jakimś stopniu wygodny. Na pewno pozwala na większy komfort spania niż najtańsze hamaki na rynku, gdzie zalewa nas rynek chiński z hamakami i te hamaki nie do końca są takie, jakie powinny być, aczkolwiek wcale nie są najgorszej jakości. Ale wróćmy do tego modelu. Pierwsza kwestia w obozie: hamak nie zawsze służy tylko i wyłącznie do spania, ale również do siedzenia. W tym hamaku to, co mi przeszkadza, to jest bardzo nisko zawieszona cięciwa. W momencie, kiedy chcę się oprzeć głową, zapieram o tą cięciwę. Muszę się nagiąć, żeby wygodnie w tym hamaku sobie odpocząć w pozycji siedzącej. To znaczy w momencie, kiedy siedzę, nie ma, nie ma najmniejszego problemu, ale ten moment podnoszenia się i siadania, no ta cięciwa mi przeszkadza. Można by było to w jakiś sposób wyregulować w momencie, kiedy cięciwa byłaby regulowana. W tym przypadku cięciwa po całej długości to jest jedna linka która no nie pozwala nam na żadną regulację, żeby zwiększyć kąt wiszący tego hamaka. Plus, minus, nie mnie to oceniać. Jeżeli chodzi o mnie, jest to, jest to wada, bo bardzo chętnie bym ten hamak skrócił na długości cięciwy, co by pozwoliło na wygodniejsze użytkowanie, bynajmniej w takiej pozycji siedzącej. Dobra, szukajmy dalej plusów. Bardzo mi się podoba rozwiązanie w tym hamaku takowe, że ekspresy są z dwóch stron. Tutaj może się uda, tutaj się może uda pokazać. Z hamaka, do hamaka mogę wchodzić z jednej i z drugiej strony, jak również wychodzić z dwóch stron. Jest to bardzo duży plus, bo nawet w momencie, kiedy powieszę podpinkę pod hamakiem, jestem w stanie, leżąc już w hamaku, poprawić sobie ją tak, żeby nie uciekała z żadnej strony. Aczkolwiek patrząc na podpinki producentów, które są u nas na rynku, po prawidłowym jej powieszeniu nie ma tak naprawdę możliwości, żeby ta podpinka gdzieś tam nam uciekała spod pleców, spod barków czy spod nóg. Także tutaj nie ma z tym problemu. Aczkolwiek mówię, rozwiązanie ekspresów dwustronnych jest mega i za to, za to duży plus. Kolejny plus tego hamaka to jest taki, że jest to chyba tej wielkości najlżejszy hamak na rynku. Więc ci, którzy przemierzają duże dystanse, dla nich jest to na pewno plus, który ma bardzo duże znaczenie. Co mogę dalej powiedzieć o tym hamaku? Plusem jest również to, że w całości jest zdejmowana moskitiera, co Wam zaraz pokażę. Moskit... No właśnie, to jest właśnie wysiadanie, wychodzenie z tego hamaka. Tak jak powiedziałem, plusem jest zdejmowana cała moskitiera. Możemy ją całkowicie odpiąć i patrząc na tych użytkowników, którzy chcą być w całkowitym komforcie otwartym na przyrodę, no jest to, jest to plus. Z drugiej strony patrząc na tych, dla których waga robi bardzo dużą robotę, to tą moskitierę możemy zostawić w domu. Zawsze te parę gram mamy mniej do noszenia. Na moskitierę producent przewidział siatkę, opakowanie, całkowicie właśnie osobne, właśnie po to, żebyśmy mogli tą moskitierę zostawić w domu.
Jeżeli chodzi o mnie, no powiedzmy, jest to w jakimś stopniu plus. Ja z tej opcji nie korzystam z uwagi na to, że nawet zimą, kiedy nie ma owadów w lesie, nie ma owadów w terenie, lubię spać pod tą moskitierą. Dla mnie w momencie, kiedy wieczorem rozbieram się do spania, zawsze wrzucam rzeczy do hamaka. Z bluzy robię poduszkę, spodnie rzucam sobie w nogi. W momencie, kiedy jestem zamknięty, jest to jakiś taki dla mnie większy komfort, że mam to w zamknięciu. O, teraz bardzo dobrze widać, co się dzieje z tą cięciwą w momencie, kiedy, kiedy siadam w hamaku, kiedy chcę w nim wygodnie sobie usiąść i odpocząć. Teraz, jak jest ta cięciwa odsłonięta, również widać tego, że nie ma żadnej e, regulacji. O właśnie. To są właśnie te zawiesia Dyneema na upislingach, które pozwalają na płynną regulację naszego hamaka. Z jednej i z drugiej strony jesteśmy w stanie naciągnąć ten hamak tak, aby złapać linię tego hamaka, żeby go wypoziomować. Kolejny plus, o którym też muszę powiedzieć, to jest niezbędnik, który jest umieszczony na cięciwie. Niezbędnik jest zrobiony z tego samego materiału co moskitiera, więc jest też to w jakimś tam stopniu plus dla tych, którzy patrzą na wagę produktu zabieranego ze sobą. Przelotowy pokrowiec na hamak, a dzięki tym zawiesiom, jak i temu pokrowcowi jesteśmy w stanie go naprawdę bardzo szybko rozwiesić, również go złożyć z powrotem i spakować do plecaka. Także to też tutaj na duży plus. Wróćmy do opcji z moskitierą, tak jak ja korzystam z tego hamaku. Zresztą ten hamak został no, przeznaczony do takiego użytkowania, stąd jego kształt, stąd jego konstrukcja. Dla mnie największym minusem jest to, że w momencie, kiedy położę się po przekątnej, ta moskitiera ciągle dotyka mojej głowy i strasznie mnie to irytuje. Może Jestem w stanie przyzwyczaić się do tego, aczkolwiek no, jest to straszny dyskomfort. Jestem tutaj w tym przypadku na nie. Możliwe, że gdyby skrócić tą cięciwę o jakieś pięć siedem centymetrów, to tego efektu moglibyśmy się pozbyć. Hamak bardziej złapałby kształt łódki, co i tak by nie przeszkadzało z uwagi na to, że kładąc się po przekątnej mielibyśmy w miarę równą linię do spania. Także moskitiera świetnie, że jest, ale czy ten efekt jest pożądany? Dla mnie jest to, jest to wielki minus. Idąc dalej odnośnie moskitiery, bardzo drobniutka siatka, która e, pozwala naprawdę na bardzo dobry widok poza, poza hamak, nie odpinając tej siatki. Ale kolejny minus, nie wiem czy to będzie tutaj widać. E, widzicie takie ciemne miejsca na moskitierze? Ona nie współpracuje z śpiworami, które mają rzepy. E, I tutaj też jestem na minus, ponieważ wszystkie moje śpiwory e, czepiają się tej siatki za każdym razem, kiedy się tylko e, ruszę. No nie wygląda to najlepiej. No nie przeszkadza teoretycznie w niczym. Myślę, że za jakiś czas no ta moskitiera się po prostu najzwyczajniej w świecie skończy i nie będzie pełniła swojej funkcji, do jakiej została stworzona. Także to również na minus. Jeżeli chodzi o wygodę w hamaku, jak najbardziej na plus. Można, można rzeczywiście bardzo komfortowo spędzić noc. Tylko że znowu no, przy każdym ruszeniu no, czuję ten dyskomfort, a z drugiej strony spójrzcie na moje nogi. Jest bardzo duże opięcie materiału w momencie, kiedy leżymy po przekątnej. Materiał w jakimś tam stopniu no rzeczywiście układa się pod naszą sylwetkę. Po przespanych jednej, dwóch nocach e, rzeczywiście to nie przeszkadza. E, przy dłuższym użytkowaniu no wdaje się to jakoś we znaki. Możliwe, że jest to kwestia przyzwyczajenia. E, no ja się do tego nie przyzwyczaiłem.
Reasumując, produkt wysokiej jakości, zastosowane materiały, jeżeli chodzi o część dolną, ok. Moskitiera, osobiście materiał do wymiany. Możliwe, że jest to podyktowane tym, że, że tutaj producent walczył z wagą i, i ten materiał akurat spełnił jego wymagania, aczkolwiek ten brak współpracy moskitiery z rzepami na śpiworze, no stanowczo na nie. Opadanie moskitiery na twarz stanowczo na nie. Jeżeli chodzi o te odciągi boczne, czy one coś dają? No zapewne coś dają. Czy to bardzo przeszkadza? No nie bardzo przeszkadza, ale jest to kolejny element, który no, w jakimś tam stopniu robi swoją wagę. Potrzebujemy kolejne dwa śledzie, żeby wpiąć to z jednej i z drugiej strony. No ja tutaj akurat śledzie zabrałem ze sobą. Jeżeli gdzieś jadę na wyprawy, no nie robi to wagi, z uwagi na to, że śledzie robię w terenie sam, tak? Więc, więc tego nie noszę. Aczkolwiek jeżeli patrzyłbym tak bardzo skrupulatnie odnośnie wagi zabieranego zestawu, no to osobiście tego bym nie zabierał ze sobą. Czy polecam? Tak jak powiedziałem, nie, nie mnie to oceniać, bo jest to bardzo subiektywna moja ocena tego produktu. Czy go zabieram dalej ze sobą na wyjazdy? Czasami tak, z uwagi na to, że lubię, lubię bawić się sprzętem i w momencie, kiedy nim żongluję i używam też innych produktów, jestem w stanie pewne rzeczy docenić, jak również dostrzec wady produktów. Słuchajcie, jeżeli patrzycie na wagę, no to tak jak powiedziałem, to jest chyba najlżejszy hamak na rynku tej wielkości. Warto do niego wejść, warto się położyć, warto sprawdzić, czy taki produkt rzeczywiście spełni Wasze oczekiwania i to będzie ten produkt, z którym będziecie wyjeżdżać, biwakować i podróżować. Także co? Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w terenie i do usłyszenia przy testach kolejnych produktów. Na razie, trzymajcie się, hej!